Yo, yo, witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina 3 i co?
Gdzie się tak śpieszycie?
Lecimy sobie gdzieś, no nie? Widzowie, co wy na to? Może zamkniemy taki temat jeden. Taki jeden ważny temat. Co ja miałem zamknąć tu? Gdzie to jest? To. Poszukiwania zatopione. Kurde. Tu. Czekajcie, co miałem do roboty? Jakie zadanie? Zadania. Zadania. Zadania główne? Nie. Zadania poboczne, tak? To miało być Dzikość serca. To jest ten myśliwy Nilen. Pójdziemy sobie do niego. Ja go znajdę. Gdzie on jest, ten chłop? Tu. Dobra. Pójdziemy sobie do niego, bo nie wiem, co on tam ma do zaoferowania. Zobaczymy zresztą. Czekaj, gdzie tu jest ten? Tu jest ten szybki podróż. Okej. Myszka, odblokuj się. Dobra, wieś Konary. Tam jest ten Nilen cały, tak? Nie wiem, kto to jest, ale zobaczymy, co u niego.
No co tam?
Tu jest.
Szukam Nilena, myśliwego.
Znalazłeś, czego chcesz.
Jestem Wiedźminem, znalazłem twoje ogłoszenie. Kiedy ostatni raz widziałeś żonę?
5 dni temu, przed wrzaskiem, wychodziłem na polowanie, ona spała. Kiedy wróciłem, już jej nie było.
Nim zniknęła, zauważyłeś coś podejrzanego? Może zachowywała się inaczej?
Nie, była normalna jak zawsze. Uśmiechnięta, radosna. Nie uciekła z własnej woli, jeśli o to pytasz.
Może pojechała po coś do sąsiedniej wsi i zapomniała ci powiedzieć.
Nie, moja siostra nigdy nie znikała na tak długo.
Próbowaliście jej szukać?
Pytaliśmy w wiosce, nikt jej nie widział. Musiała wyjść, jak wszyscy spali. A tyle razy jej mówiłam, żeby nie wychodziła sama. Nigdy mnie nie słucha.
Wziąłem kilku chłopów i przeczesaliśmy las. Ani śladu.
Bra, bywajcie.
Współczuję. Bywajcie.
A nie, czekaj.
To znowu ja przychodzę w sprawie twojej żony.
Rozejrzę się po lesie, może coś przeoczyliście. Popytam też ludzi. Przyjaźniła się tu z kimś?
Hania była, jest raczej skryta. Czasem pilnowała dzieci kowala, a w wiosce to chyba najbardziej lubiła Glenę, żonę rzeźnika.
Dzięki, spróbuję ją znaleźć, ale nic nie obiecuję.
Bywajcie. Dobra, pójdźmy pierw do tej całej sąsiadki. Znaczy do sąsiadów. Uuu.
Witaj, ty jesteś Glena?
Ja. Chrząstki i szpik mam tylko na sprzedaż, ale musicie zaczekać, aż oprawię do końca.
Właściwie chciałem porozmawiać o Hannie. Podobno się przyjaźniłyście.
Przychodziła tu od czasu do czasu, to zamieniłyśmy dwa słowa.
Wiesz, gdzie mogła zniknąć? A może zachowywała się dziwnie?
Dziwnie? Nie, ona zawsze wesoła była. Jak na mój gust, to ją wilki zeżarły. Ostatnio całymi nocami nic, tylko wycie słychać. Nawet ludzie barona się z daleka trzymają, bo się tu boją zapuszczać. Pewnikiem gdzieś w las poszła za daleko. Może za grzybami. I ją psie juchy dopadły.
Bywaj.
Dzięki, bywaj.
Dobra, lecimy dalej. Nikt nie zdzewie, ciekawe.
Ale miecz! Mój tata też kiedyś takie robił. Mogę dotknąć?
Lepiej nie, jest bardzo ostry. Chcę porozmawiać z waszym tatą.
Kiedyś kułem miecze, ale teraz to głównie kosy i motyki. Jak chcecie dobry oręż, to musicie jechać do Novigradu.
Chciałem zapytać o Hannę. Podobno czasem pilnowała twoich dzieci.
Ciocia Hania, wiesz, gdzie jest?
Nie, dlatego do was przyszedłem. Może wam mówiła, że się gdzieś wybiera albo cokolwiek innego.
Że trzeba jeść brukiew, bo zdrowa.
A ja widziałem, jak szła do lasu z jakąś drugą panią. Wyszedłem wtedy za chałupę, żeby nie zmoczyć siennika. Już prawie jasno było.
Do lasu? To już po niej.
Czemu?
Wielka wataha krąży w okolicy. Nikt z wioski się do lasu nie zapuszcza. Tylko Nilen się nie bał. Ale on jest myśliwym.
Bywaj!
Dzięki, bywajcie.
Dobra, pójdziemy do lasu. No tak, nikt nic nie widział. To ja mogłem od razu iść do lasu i do widzenia. Nie marnować czasu. Czekajcie, bo ekwipunek. Jaki to jest pancerz? 54, a tu? 50, dobra, czyli ten nie. Myślę, że sobie go założę, ale okej. No ale tu są fajne miecze, popatrzcie. Tylko... Ile on zadaje? Nie, to jest słaby miecz. Ten też nie jest za dobry. Ale przyda się. Opylę sobie potem je gdzieś. Dobra, lecimy.
Lecimy do... Pewnie mnie coś zaatakuje. Chyba. Zobaczymy zresztą. <clears throat> Poszukaj śladów Hanny w lesie za pomocą wiedźmińskich zmysłów. Miecz srebrny. I lecimy. Dobra, to gdzieś tutaj. O kuźwa. To była ta wataha cała.
Wiedźminie,
Co ona tu robi?
Nie powinnaś sama chodzić po lesie. Co tu robisz?
chcę cię prosić, przestań szukać Hanny. Gdyby żyła, do tej pory dawno by już wróciła. Dam ci dwa razy tyle, ile zaoferował Nilen, jeśli mu powiesz, że Hanna nie
Nie chcesz wiedzieć, co się z nią stało?
Nie mam złudzeń, Wiedźminie. Tu w Velen. Hanna na pewno nie żyje. Chcę, żeby Nilen pogodził się ze stratą i zaczął żyć na nowo.
Ja ją znajdę, kobieto, rozumiesz?
Przykro mi, nie mam w zwyczaju porzucać zleceń.
Prawdę mówią o...
Dobra, weź, idź stąd, kobieto.
Rany cięte jak od długich szponów, a tu wyrwane kawałki ciała.
Ciekawe, co to zaatakowało go. Wilkołak pewnie.
Robi się interesująco.
Fuck, nie to.
Robi
Dobra.
ślady po pazurach, bardzo głębokie.
Tu coś jest? Nie, tu nie ma nic. Kurde. Co by tu jeszcze zbadał? Czy tu są jeszcze jakieś ślady? Tu coś jest.
Zapach rozkładającego się ciała i krople krwi wszędzie wokół.
To musi być Hanna. Dosłownie rozerwał ją na strzępy.
Nie ma wątpliwości, to wilkołak. Muszę się mieć na baczności.
O kurde. A wilkołakiem... Co jest dobre na wilkołaka? Gdzie są te wilkołaki? Wilkołak, wilkołak, tu. Olej przeciwko przeklętym. Mam takie coś? Mogę sobie w ogóle stworzyć, czy nie mam składników?
Aha, świetnie, nie mogę stworzyć. No przecież, a to jest w sumie normalne. Tu coś jest.
Krew i ślady łap. Ciekawe, dokąd mnie zaprowadzą. Cholera, wspiął się na drzewo. Nie wejdę tam.
Ha.
Może znajdę jeszcze coś na ziemi.
Co tu jeszcze mogę znaleźć na ziemi? Tutaj.
Kępka sierści. Ugh, cokolwiek ją zostawiło. Dawno nie brało kąpieli.
O, tu gdzieś, dobra, tu. Tu. Okej. Ciekawe, gdzie nas to doprowadzi. Pewnie do wilkołaka, no a do kogo innego. <clears throat> Teraz tu. Jakiś pijany ten wilkołak, zamiast iść prosto, to ten jakiś... Nie wiem, co on tu odwalał. O, patrzcie, jaka siatka.
Męskie ubranie. Rozerwane na strzępy, ale nie ma śladów krwi. Rozdziera z siebie ubranie i zostawia je w środku lasu.
Właśnie, kto?
To miejsce wygląda jak kwatera myśliwska.
Co tu mamy? No nie, dobra, ja nic nie mogę podnieść, bo ja już jestem kurwa ten. Muszę coś wyjebać, wyrzuć to. Pancerz wywal, kurwa. Dobra. Wrócę tu potem po to. O, kusza. Zamknięte, potrzebujesz klucza. Zbadaj leże. Gdzie to leże jest? Tu? Tu. Dobra. To idziemy. Czy tu coś będzie? Jakiś stwór mnie przywita? Przeszukaj leże. O, tu coś jest. Dobra, coś tu jeszcze jest? Grzybki, halucynki. No nie, no to co, czekamy, aż zapadnie zmrok. Gdzie jest medytacja? Tu.
Tak do pierwszej w nocy. Patrz, jak jest skrycie w krzakach. Ha. Oho, idzie, patrz, jest. O kurwa. Ja te wilkołaki twoje mam na hita, chłopie.
I co, panie?
No nie jest on za mocny, widzowie. Chociaż ja też tak nie mogę go ignorować. Nie ignoruj przeciwnika, bo to potem dostaniesz za to. Tak jest w tym przypadku. Zabity już, tak szybko.
Nie! Przestań! Nie rób mu krzywdy!
Co?
Oszalałaś, odsuń się, on jest niebezpieczny.
Nie dla mnie! To Nilen!
Klątwa likantropii może paść na każdego. Przykro mi, ale muszę...
Nic nie rozumiesz! Ja go kocham! Naprawdę kocham! Już prawie był mój i nagle się zjawiłeś! Odejdź stąd! Zostaw nas!
Na pewno nie, póki nie dowiem się, o co tu chodzi.
Kocham go. Kochałam od zawsze, nawet wtedy, kiedy odkryłam jego sekret.
Wiedziałaś, że zamykam się tu, żeby przeczekać przemianę?
Wiedziałam i nie przeszkadzało mi to, ale ty wybrałeś Hannę.
O kurde.
Gdyby zobaczyła, kim jesteś, zostawiłaby cię i wreszcie moglibyśmy być razem.
Przywiodłaś ją tutaj? Tej nocy. To dlatego rano czułem smak ludzkiej krwi.
Zrobiłam to dla nas. Miała zobaczyć, jak się przemieniasz, nic więcej. Nie chciałam jej śmierci, uwierz mi.
Nie wierzę. I pierwszy raz zabiję świadomie.
To sprawa między wami.
Zasłużyła se na to.
Nie będę się wtrącał, ale jeśli jeszcze raz staniesz mi na drodze, zabiję cię.
Nara.
Nie! Litości!
Ty nie miałaś litości dla własnej siostry.
Zasłużyła sobie. O kurde, ale wcinana tam jest ostro.
Powiedziałem, że cię zabiję.
Wiem, co powiedziałeś. Zrób to.
Jeśli chcesz popełnić samobójstwo, po prostu powieś się na lejcach.
W gruncie rzeczy zawsze byłem tchórzem. Zrób to, proszę.
O kurde. Sprawa rozwiązana, widzowie.
Burza psia krew.
To nieźle. Dobra, to mamy to. To do następnego. Myjcie się.